Właśnie przyszedł kurier z moimi nowymi okularami korekcyjnymi. A wiecie, co to znaczy? Że odpakujemy je razem. No to do dzieła. Odcinamy. A, ogólnie okulary są z firmy firmoo kropka p l. Była bardzo korzystna cena, więc postanowiłam je zamówić. A my zobaczymy, czy będą takie jak na zdjęciu. O, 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 mamy to. Proszę bardzo, takie pudełeczko bardzo ładne. Kolorystycznie nawet pasuje mi pod sukienkę. To co, otwieramy, bo już się nie umiem doczekać. Okej, tutaj mamy jakiś kod Q R ze zniżką. Jakaś ulotka, drugi kod Q R. I właśnie, co do zniżki, to w moim komentarzu jest kod, z którym macie minus czterdzieści procent na soczewki oraz, e, macie możliwość także kupna oprawek od około trzydziestu złotych. Także korzystajcie śmiało tylko z moim kodem, który jest dostępny w komentarzu. A co do okularów, to na zdjęciach wyglądały na takie, wiecie, vintage, taką panterkę. Ja mówię, kurczę, super, takich nie ma, takie trochę jesieniarskie, nie? Zobaczymy, co tam przysłali. Oh my god. Wyglądają cudownie, a ja w nich wyglądam mega dobrze. Są identyczne jak na zdjęciu. Wow. A teraz sprawdzimy, czy są dopasowane do mojej wady wzroku, ponieważ oczywiście, e, trzeba podać swoją wadę, wiadomo, tam oko lewe, oko prawe, te wszystkie różne dane. I ogólnie soczewki wybrałam Blue Light, ponieważ dużo siedzę przed smartfonem, przed komputerem, przed, no ogólnie przed światłem cyfrowym. A zobaczymy, czy dobrze się w nich czyta. No powiem wam, wow. Wszystko widzę idealnie, po prostu perfekt. Także śmiało polecam, zamawiajcie na firmoo kropka p l. Jest naprawdę warto, nie zawiedziecie się, a mają naprawdę bardzo atrakcyjne ceny. Także polecam ja Alice. I pamiętajcie, z moim kodem w komentarzu zniżka minus czterdzieści procent. Pa, pa!